Nikt z mojej rodziny nie przyszedł na mój ślub. Kilka dni później moja matka zadzwoniła, prosząc o dwadzieścia tysięcy złotych na zaręczyny mojej siostry. Wysłałem pięćdziesiąt groszy i w opisie napisałem symboliczna pomoc. Później wymieniłem zamki. Wtedy pojawiła się z policją.
Od dziecka nauczyłam się, że miłość matki nie jest synonimem czułości. W moim domu uczucia zawsze miały swoją cenę. Dorastałam, słysząc, że zostanę doceniona dopiero wtedy, gdy coś w życiu osiągnę. Może dlatego stałam się jedną z najbardziej szanowanych adwokatek w Warszawie. Nie z powołania, lecz z czystego instynktu przetrwania. Pracowałam całe noce bez snu. Znosiłam upokorzenia ze strony przełożonych, współpracowników, a nawet klientów. Wszystko po to, aby udowodnić mojej matce, Helenie, że potrafię, że jestem kimś. W zamian otrzymałam jedynie lata obojętności, okrutnych porównań i słów boleśniejszych niż jakikolwiek policzek. Nadszedł więc najważniejszy dzień mojego życia. Mój ślub. Wyszłam za mąż za Artura Kowalskiego, znanego sędziego. Człowieka prawego, zrównoważonego, który dostrzegł we mnie wszystko to, czego moja rodzina nie chciała widzieć.
Zależało mi, by zaprosić wszystkich. Moją matkę, ojca, młodszą siostrę Katarzynę, a nawet dalszych wujków. Przygotowałam specjalne miejsca, kwiaty przypominające mi dzieciństwo w Krakowie i zarezerwowałam stolik tuż przed nami. Ale to miejsce pozostało puste. Kiedy wypowiadałam tak, a wszyscy bili brawo, tamten cichy kąt zdawał się krzyczeć odrzuceniem, które niosłam w sobie przez całe życie. Na przyjęciu uśmiechałam się na zewnątrz, podczas gdy w środku się rozpadałam.
Po tym dniu postanowiłam więcej ich nie szukać. Myślałam, że czas uleczy rany. Ale kilka dni później zadzwonił telefon. To była moja matka mówiąca zbyt słodkim głosem, by był prawdziwy. Tu Helena. Twoja siostra będzie miała zaręczyny i chcemy zrobić coś ładnego. Wiesz, jak to jest? Możesz mi pomóc? Wzięłam głęboki oddech. Wiedziałam, co zaraz nastąpi.
Ile chcesz, mamo? Nawet nie próbowała udawać. Dwadzieścia tysięcy złotych. Na catering, suknię twojej siostry. Rozumiesz, prawda? Stać cię!
Słowo stać zabrzmiało jak policzek. Nie miała pojęcia, ile kosztował mnie każdy zarobiony grosz, każda łza, każda noc pełna bólu. Uśmiechnęłam się sama do siebie, uśmiechem gorzkim. Rozumiem, mamo. Coś ci wyślę. Rozłączyłam się. Wzięłam telefon, otworzyłam aplikację bankową i przelałam pięćdziesiąt groszy. Dokładnie pięćdziesiąt polskich groszy. W opisie napisałam:
Pomoc symboliczna. Kilka minut później telefon zaczął się rozgrzewać. Połączenia, wiadomości, nagrania.
Jesteś niewdzięczna! Za kogo ty się uważasz? Katarzyna zawsze była lepsza od ciebie. Usunęłam wszystko. I tego samego dnia zleciłam wymianę wszystkich zamków w domu. Myślałam, że to koniec rozdziału.
Ale tydzień później, wracając z sądu, zobaczyłam radiowóz stojący przed moją bramą. A obok moja matka z założonymi rękami, z miną ofiary i sztucznymi łzami spływającymi po policzkach. To ona! Krzyknęła do policjantów. Moja córka mnie okradła, zabrała moje pieniądze, upokorzyła mnie i wyrzuciła w jej domu. Sąsiedzi zaczęli się zbierać. Wzięłam głęboki oddech, zdjęłam torebkę z ramienia i spokojnie podeszłam do bramy.
Dzień dobry, panowie. O co chodzi? Jeden z policjantów, starając się zachować formalność, odpowiedział. Otrzymaliśmy zgłoszenie. Pańska matka twierdzi, że zatrzymała pani pieniądze, które należały do niej. Uśmiechnęłam się ironicznie.
Domyślam się, że przyniosła dowody. Helena spuściła wzrok. Doskonale wiedziała, co zrobiła. Wyjęłam telefon z torebki i pokazałam potwierdzenie przelewu. Proszę bardzo. Pięćdziesiąt groszy. Tyle wysłałam. Kwota, którą uznałam za odpowiednią do rodzaju relacji, jaką ze mną zbudowała. Zapadła ciężka cisza.
Jeden z policjantów odwrócił wzrok zakłopotany. Proszę pani, wygląda na to, że nie doszło do żadnego przestępstwa. Moja matka poczerwieniała. Cała drżała ze złości. Jesteś hańbą! Krzyknęła. Odwróciłaś się od swojej rodziny.
Rodziny, mamo? Odpowiedziałam chłodno, stanowczo. Rodzina nie znika w dniu twojego ślubu. Rodzina nie dzwoni tylko wtedy, gdy potrzebuje pieniędzy. Rodzina nie przyjeżdża z policją, żeby wyrwać to, co sama zdobyłaś.
Jej oczy drżały, niezdolne utrzymać mojego spojrzenia. Pożałujesz, Zofio. Już pożałowałam, szepnęłam, że przez tyle lat próbowałam ci się przypodobać.
Policjanci wsiedli do radiowozu i odjechali. Helena została tam, patrząc na dom, którego nigdy, absolutnie nigdy nie pomogła mi zbudować. A potem odwróciła się i również odeszła.
Zamknęłam bramę powoli. Poczułam ścisk w gardle i pierwszy raz zapłakałam. Ale nie ze smutku. To była ulga. Tej nocy usiadłam na kanapie, rozejrzałam się i zrozumiałam, jak wiele przeszłam sama, jak bardzo urosłam mimo ran. I wtedy dotarło do mnie coś, czego nauczyły mnie lata bólu. Czasem największą zemstą nie jest upokorzenie tego, kto cię zranił. Największą zemstą jest żyć dobrze. Nie musieć już nic nikomu udowadniać.
Od tamtego dnia nigdy więcej nie odebrałam telefonu z tamtego numeru. A kiedy widzę na ekranie słowo mama, po prostu się uśmiecham, bo teraz wiem, kim jestem. Zofia. Odrzucona córka, która wreszcie zrozumiała, że miłość własna znaczy więcej niż jakiekolwiek więzy krwi. I nie, nigdy więcej nie wysłałam nawet pięćdziesięciu groszy.
Jeśli dotrwałeś aż do końca, weź głęboki oddech. Historie takie jak moja nie są tylko o bólu. Są o odrodzeniu, o odkryciu, że miłość, której szukałeś u innych, od zawsze była w tobie, czekając, aż ją zauważysz.
Ile razy próbowałeś być wystarczający dla kogoś, kto nigdy tak naprawdę cię nie dostrzegał? Ile razy wysilałeś się do granic, by otrzymać spojrzenie, pochwałę, najmniejszy gest, który potwierdziłby, że masz jakąkolwiek wartość? Ile nocy płakałeś w ukryciu, wierząc, że problem tkwi w tobie, że twój głos nie jest wystarczająco silny, że twój wysiłek nigdy nie będzie dość dobry. Wiem dokładnie, jak to jest. Żyłam tak przez lata. I nauczyłam się w najokrutniejszy sposób, że niektórzy kochają cię tylko wtedy, gdy mogą cię kontrolować. Gdy im służysz, gdy jesteś posłuszny.
Ale wolność, ach, wolność ma swoją cenę. I choć bywa wysoka, każda łza zainwestowana w nią jest tego warta. Dziś chcę ci przypomnieć coś, co zrozumiałam dopiero po dekadach. Nie ma winy w odsunięciu od siebie tych, którzy cię niszczą. Nie ma grzechu w wyborze spokoju we własnym domu, nawet jeśli oznacza to zamknięcie drzwi przed tymi, z którymi dzielisz krew.
Nie musisz już niczego udowadniać. Nie musisz błagać o miłość. Nie musisz krwawić, by zasłużyć na czyjąś troskę.
Zasługujesz na to, by otaczać się ludźmi, którzy dobrze ci życzą, którzy patrzą na ciebie prawdziwie, a nie tymi, którzy mierzą twoją wartość tym, co mogą z ciebie wyciągnąć. A więc jeśli pewnego dnia ktoś nazwie cię niewdzięcznym, zimnym, bezdusznym, oddychaj. Pamiętaj, że dbanie o siebie nie jest egoizmem, jest przetrwaniem, a przetrwać czasem to najbardziej odważny akt, jaki człowiek może wykonać.
Jestem Zofia Nowak, córka Heleny, ale przede wszystkim jestem dziś córką samej siebie. I choć idę samotnie szarymi ulicami Warszawy, idę lekko. Bo w końcu zrozumiałam, że prawdziwa miłość nie jest tą, która wiąże cię winą i emocjonalnym szantażem. Prawdziwa miłość jest tą, która cię uwalnia. I dopiero kiedy przestałam szukać miłości w niewłaściwych miejscach, po raz pierwszy zdołałam odnaleźć ją w sobie.